Jak to zacina. Przerąbię jej, ona trafi na metal. Ach! Ach! <laughs> Idziemy. Ja. Hala. Romuald Rubinowicz. Tą maczetę, którą wykonałem z dobrej stali, bo tu była do tego użyta tarcza do cięcia stali. I brała ona też udział w filmie, gdzie strongmeni byli, odwiedzili mnie i tymi maczetami rąbali krzaki. To się robi, przygina się i pod kątem, ciach! Tu ma wszystko być wycięte. Uważasz tylko na ręce i na nogi.
Pan uważa na niego, bo to trafi tą maczetą, to we dwóch nas uszkodzi.
No tak, pościnam głowy.
Tak.
Nie, nie, nie. A tu cięcie w głowy? To by było tak.
No chciałbym przekazać w darze do licytacji daru Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No i niech ktoś tam ją po prostu wylicytuje, przekaże ją i niech mu służy. Nie robię tego, jak to się mówi, zawodowo. Nie miałem cieńszej okładziny, to jest zbyt gruba okładzina z tego igelitu, więc żeby troszeczkę ją tutaj wyoblić, żeby była lepsza w uchwycie, więc ją tutaj po prostu zeszlifuję. A tu jest tyle materiału, jest taki materiał, że naprawdę wszystko będzie ok, będzie po prostu lepszy chwyt będzie, lepszy chwyt. Poza tym wszystko jest, ona jest ostra, ona komuś będzie służyć. A może ktoś ją sobie powiesi na ścianie. <laughs> Albo pójdzie na wojnę. Pojedzie do Ukrainy, będzie ruskich tam. <laughs> Głowy im ścinał tym bandziorom. Och, to są. Putin i jego banda. To inaczej nie można powiedzieć. Putin i jego banda. Dobra, no ostra jest, no cóż, ostra, ostra jest. <laughs> No jest, proszę bardzo. Jakbym lepiej machnął, to przeciąłby mi tutaj, by ona się oparła na ten metalowy stół. Ostra jest ona, proszę bardzo. Bez wielkiego zamachu, prawda? To jest drewno brzozowe. Proszę bardzo. Szalenie jest ostra, no materiał jest naprawdę. O, tu jest wałek drewniany, który można przyciąć. Można. Bo to jest tylko kawałek drewna. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Jak to zacina. Lepiej idzie niż ta siekiera Fiskarsa. <laughs> Proszę bardzo. <laughs> Bez większego zamachu. Jakbym wziął zamach i gdyby to rosło, to bym też przeciął dosłownie za jednym ciachem. Nie, naprawdę, naprawdę nie chwalę, że to moja, ale no, lubię takie materiały, bo ten materiał jest człowiekowi wdzięczny, jak człowiek w nim robi. Tak, to już wie pan. To już mówię to. Boję się dalej działać, bo wie pan, przerąbię i ona trafi na metal. Szkoda je zatępić. Jak trafi tu, to się przytępi, bo wiadomo, to jest stal na stal to. Ale widać, jak ona tnie, prawda? To są takie zacięcia, że ach tam. Gra. <clears throat> Żeby nie walało się pod nogami. No to muszę ubrać fartuch, bo będą opiłki lecieć. Tak, troszeczkę ją zbierzemy, troszeczkę. Będzie lepszy chwyt. Powiedzą internauci, ubieraj okulary, ale tak jest zimno, okulary w moment zaparują. Ja się odchylam. Mi opiłek nie wpadnie, tu jest osłona, ja stoję zawsze. Opiłki idą tam. Ja stoję zawsze, staram się być z boku kamienia. Naprawdę maczeta cacy. No już jest zgrabniejsza. Ach! Ach! Ha, ha. Ha, ha. Ha, ha.
Trochę ją tu zbierzemy do galopu. Może być. To tylko włosy. Dobra, cacy. Spróbujemy nabić znaki. Ja panu coś powiem. To do tego to trzeba podejść naprawdę, wie pan, jak to się mówi, z profesją. Ja tu przyniosę kawałek płyty stalowej bardzo ciężkiej, bo na kowadle tu jest słaba widoczność. A ja tu mam taką płytę, wie pan, bardzo leciutko. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Wie pan, w moim fachu trzeba się napocić. Niestety. Oj, oj, oj. Ona waży, wie pan, od jasnej cholery. Płyta stalowa, bardzo leciutka. Która strona? Ta. Waży ona od jasnej cholery. A ja ją kupiłem, żeby wiertarkę podnieść, jako planszę pod łapy wiertarki. Będę z tego wycinany. Leży, o! Do tego młot lepiej pociągnie. Dobra. Tu maczetę się położy. Teraz tak. Tak to trzeba zrobić. Czyli R, R. Tak. Ależ to leciutkie. O niech to diabli. Jakby spadło na nogi, to palców nie ma. Teraz spróbujemy na tym, żeby nie nabić odwrotnie. Dobra. Jest. W ten sposób. R, R.
Jest tam blacha, jest, dobrze. Wszystko, żeby było na miejscu. No jeszcze raz zobaczę, żeby się nie pomylił. No R tak. Ja to pierwszy raz robię, także trzeba się przyłożyć. Ech, elegancko. Dobra, czyli tak. Jest. Jeszcze jedno. No nie pomyliłem się na pewno, nie. Dobrze. Jeszcze bliżej. Dobra, ustawimy w miarę równo. Tak? Tak, no dobra. Młoteczek. I hej! Jest. RR. Nabiłem 2R. Romuald Rubinowicz, czyli Romek. Ja zrobiłem to maczetę i podpisałem. I podpisałem, tak jak widać. No cacy. Czyli niech leci w świat. Ale odznacznik naprawdę dobry. W takiej stali bije, kurde. Przecież to jest stal naprawdę. Ta stal to naprawdę jest stal. Bez fuksu. Tę maczetę chcę przekazać Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Będzie dostępna w drodze licytacji. Maczeta od zaklinacza byków. Zawsze wspierałem ich i dawałem pieniądze do puszki. No a w tym roku, ze względu na to, że kanał idzie, no i ludzie nas oglądają i w Polsce, i dalej, no to bardzo chętnie przekażę tę maczetę. Zapraszam do licytacji. Jeżeli kogoś to interesuje, no to proszę bardzo. Uważam, że pieniądze pójdą na szczytny cel. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy 2024.